A więc zaczynamy naszą zabawę z wygłuszaniem i zmianą głośników. Maty z bitmaty. Dalej druga jakaś mata też smart mata, to jest budżetówka, to jest trochę lepsza mata. cztery metry na pięćdziesiąt centymetrów, cztery metry na pięćdziesiąt centymetrów. Do tego tutaj maty piankowe, pięciomilimetrowa z folią, dziesięciomilimetrowa z folią. Taka mata też tutaj na drzwi. Zamówię to na sufit, znaczy się na sufit, co ja mówię, na dach. I dach będzie zrobiony tamtą czerwoną i do tego będą przyklejone te maty, żeby go wygłuszyć jeszcze bardziej. Tych mat mam oczywiście trochę więcej, tylko tutaj tak poglądowo one zostały położone koło siebie. Zrywamy starą uszczelkę. Tam w środku jest już doczyszczone, trzeba tylko jeszcze raz to przetrzeć. Faktycznie jest zrobione tu do progu. No i rwiemy tą uszczelkę, nie? Spryskana chemią. Powinno się ją zaraz dobrze zeskrobać. Mata już nam weszła do środka. Tam mi zostało taki paseczek dociąć. Muszę tylko. Jest już bez mała do samego końca. Zresztą jest już do samego końca. I usuwam resztki tego kleju właśnie. Cały czas go jeszcze skrobę z tej strony. No ciężko to idzie gdzieś z tym klejem. Non stop przemywam to takim środkiem czyszczącym.
Rozpuszcza klej, bo rozpuszczał mi już inne rzeczy. Przemywam tym środkiem i skrobę to. No nie ma dużo, ale chcę jak najwięcej tego właśnie zeskrobać. Drzwi były myte kilkanaście razy. Syfu było pełno. O, tu jeszcze jest. No, teraz będziemy tutaj tą matę dawać piankową. Jeszcze na tą matę dziesiątkę. Nasza warstwa z kleju została doczyszczona całkowicie. No, tu jest część już. No, ale już jest całkowicie doczyszczona. Tu są rysy. I kleju już nie ma. O, tu jest jedynie ciut. No, ale to już, to już jest nic. Trzeba te drzwi jeszcze umyć, bo jeszcze są brudne. Dodatkowo one były tylko raz przemyte. W środku jeszcze nic nie jest czyszczone. Zająłem się pierw tą pierwszą uszczelką, tą gumką, tą folią, nie wiem jak to, tą pianką, o przede wszystkim tą pianką się zająłem. Chciałem tą piankę zedrzeć. No i teraz yy, będę miał benzynę ekstrakcyjną za gdzieś godzina i będę tamto mył w środku. Ten cały syf. A jest tu co myć. Z tamtymi drzwiami tak samo była kupę zabawy. No. Pierwszy etap wygłuszenia zamknięty. Teraz y, przystępuję do klejenia dziesiątki na tą matę. dziesięć milimetrów wygłuszenia. No i będę mógł zamykać później już drzwi od zewnątrz. No i oklejamy. Jeszcze trochę zostało, tu trochę, tu góra. Zużyłem resztę tej maty z bitmaty A B dwa. Ta jest lepsza jakościowo od tej tu czerwonej. O wiele lepsza. No to więc to, co zostało, poszło na te drzwi. No i kończymy powoli te drzwi i montujemy głośniki. I będziemy dzisiaj zamykać to całe audio do kupy, łącznie z subwooferem. Maty oklejone. Jeszcze tu ta piąteczka, prawda? Pochwalę tą, tą matę, bitmatę A B dwa w porównaniu do tej tańszej budżetówki. Ta jest kilkanaściekrotnie lepszą matą. <clears throat> No cóż, no tamte drzwi są zrobione już tą matą i tak już muszą zostać. Tutaj mi po prostu zostało z wewnątrz na ten kawałek z dwóch metrów kwadratowych, co poszło do środka, do drzwi prawych i lewych. No i reszta już wjechała ta mata. Montuję głośniki.
Drzwi mamy skończone, już oklejone do końca. Zwrotnica założona na tweeter. <clears throat> Głośnik obklejony. No i teraz przystępuję do montażu boczku. Zamykam już tą stronę i za chwilę zajmiemy się tamtą drugą stroną, żeby już było to na gotowo. No tak nam się prezentuje tutaj dopracowany ten bok nasz. Jest oklejone S T P, żeby te plastiki nie ciekały, nie biegały. Dwójką S T P. Pod pianką piątką jest tak samo S T P. Tu na dole jest S T P, już nie kleję tu gąbki tej pianki. No i tu jest dwójka pianka dwucentymetrowa. Nie chcę, żeby mi ten przewód tutaj pracował, więc jest również tu wyklejony. Z tej strony jest zarobione na konektory, z tej już nie, gdyż no jest tylko otwór, no nie przycisnę konektora później przez to. <clears throat> Drzwi mamy złożone, wszystko spasowało idealnie. Wysokotonowe są tu, pod klamką. Tu mi się wydawało tak optymalnie, z tym dźwiękiem właśnie. On się będzie rozchodził. No.